To nie przejmuj się.
A jeszcze raz sprawdzisz?
Jest dobrze wszystko.
Dobra. No.
Wystaw prawą rękę przed siebie.
Nie dam rady drugiej.
Dobra, ale musisz drugą. Słuchaj, póki się trzymasz kosza, to niestety dalej nie pójdziemy.
Nie dam rady drugiej. Nie dam rady.
Ja cię trzymam.
A mogę przeżegnać się?
Słuchaj, otwórz ją na razie, zobacz, że stoisz.
Dobra.
Otwórz na razie tylko drugą rękę. Zobacz, że stoisz stabilnie.
No niby tak.
No to przełóż ją na kamerę. Słuchaj, nic się nie zmieni. Dalej będziesz tak stać.
A jeszcze raz.
I wszystko będzie dobrze. No musisz obiema rękami złapać kamerę.
Trzymasz mnie?
Tak, cały czas tutaj za plecy.
Ale nie wiem, czy ja chcę jeszcze skoczyć.
Słuchaj, na razie chciałabyś może coś powiedzieć do kamery?
Nie wiem.
Nie wiesz. Słuchaj, działa to tak, że im dłużej tu stoisz, tym więcej jest stresu.
Tym będzie stresu.
Dokładnie. Więc nie ma co sobie tego przedłużać. Jeżeli chcesz to zrobić, tak dokładnie.
Czyli mam się przechylić tak do przodu.
Przechylasz się do przodu i reszta się dzieje sama.
Dobra.
Patrz daleko w horyzont.
Dobra. A mogę jeszcze się przeżegnać?
Możesz.
No i coś tam.
Jesteś gotowa?
Nie wiem.
Słuchaj, ja wiem, że pewności nigdy nie ma, ale w locie już jest fajnie.
Dobra.
Widziałeś, że przed chwilą skakali.
Tak, widziałam.
Całkiem zadowoleni na dole, nie?
A ktoś był dzisiaj w moim wieku mniej więcej, czy?
Było dużo osób dzisiaj.
Tak?
No, w przeróżnym wieku, słuchaj.
I jak przeżyli wszyscy?
Wszyscy przeżyli.
Tak, i nigdy tutaj nie było żadnego wypadku.
Nie, nie, tutaj raczej, słuchaj, jakby coś się tu stało, no to by nas zamknęli, nie?
No to raczej tak.
No.
A nie jestem gotowa się przechylić, mam takie wrażenie. I się boję, że się zegnę.
Znaczy wiesz co, nigdy nie będziesz gotowa się przechylić, no bo to jest całkowicie nienaturalne dla ciebie, tak? Stoisz na krawędzi na dość dużej wysokości.
A nie mogę się pochylić, tak po prostu skoczyć na równe nogi?
Nie możesz, bo z tobą strasznie szarpnie wtedy na dole.
Uuu.
Chodzi o to, żeby właśnie to było jak najprzyjemniejsze, nie?
Dobra.
Żeby nie było tego szarpnięcia, żeby je zniwelować, po to właśnie się tak przechylasz. To jak się przechylasz, to cię dokręca powoli i w dolnym momencie, jak jesteś w locie, to już się znajdujesz właściwie głową ku ziemi.
Wiem. A jakie to jest uczucie? Fajne, czy?
Jest to fajne, ale nie jestem w stanie ci go opisać.
I puszczasz mnie lekko.
Nie, ja cię trzymam, tylko ty się odchylasz do tyłu.
Dobra. A ja się strasznie zaczęłam trzęsnąć teraz, nie wiem czemu.
No bo tutaj długo już stoisz, to dlatego tych reakcji stresowych będzie coraz więcej.
Dobra.
Zaciśnij mocno ręce, patrz przed siebie i zaczynamy się przechylać.
A jak to mam zrobić? A jak to mam się przychylać? A trzymasz mnie cały czas.
Tak, tutaj za plecy, spokojnie.
I po prostu mam polecieć.
Tak, dokładnie. Przechylasz cała.
Jak taka deska, to jest dziwnie, bo się tak boję na basenie skakać.
Słuchaj, będzie dobrze wszystko.
Dobra.
Zaczynamy. 3, 2, 1, bungee.
Wow! W dół! Wow. Wow.
No hej. Broda.